Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony FaNiaKtu, a to kolejny odcinek z Minecrafta i... Oj, dobra, widzę, że robi się noc, to polecimy sobie szybko w spanko. I na dzisiaj będzie taki plan, żeby znaleźć jakieś żelazo, po to, żeby później zrobić sobie fortunkę i wykopać diamenty. Potrzebujemy troszkę drewna na jakieś patyki. No tak. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj znajdziemy w miarę szybko to żelazo. Bo oczywiście po co tyle kopać? Ale to trzeba być dobrej myśli. Sobie zrobimy patyki ładnie, tak, na pochodnie. Dobra, pochodnie mamy wystarczająco. Mamy też diaksowy kilof, tylko dokończę te dwa. Mamy też 49 poziom, więc będziemy mogli sobie ładnie szukać fortunki. Tylko mówię, potrzebujemy troszkę rzeczy, żeby po prostu mieć więcej na przykład dropów typu żelazo czy złoto, ewentualnie diamenty na później. No ale to wszystko w swoim czasie. Mam tylko nadzieję, że się tutaj nie natrafię tutaj na lawę, bo tam dalej jest. Nie byłoby to fajne. Nie wiem, czy mam przy sobie wiaderko z wodą. Mam, dobra, to lepiej tutaj wezmę. No, kilof już jeden poszedł. To była końcówka. No właśnie, tu jest lawa. Ajajaj. Wow, ale się baguje dzisiaj ten Minecraft mi. Strasznie. Były małe problemy techniczne oraz z rozdysponowaniem mojego czasu, więc troszkę nie było odcinka, no. Ale już jestem z powrotem. Jeżeli ktoś zwątpił, to się pomylił. Jestem. Dobra, tutaj sobie ładnie to wyrównamy. Mam nadzieję, że tak naprawdę coś znajdziemy. Znając życie, jeżeli chcę żelazo, to pewnie nie będzie go, a zamiast tego nawet diamenty będą. Takie jest to życie.
Dobra, bo tu jeszcze wpadnę czasem. No, tak trochę tutaj nieregularnie kuję. No tu na 3, tu na 4, tu tak, tu tak, a i właśnie tam są tak. Tam są dropy i właśnie po to potrzebujemy fortunkę, żeby jak najwięcej tych diamentów wyciągnąć. A że mamy enchant już zrobiony, to tylko kwestia wyboru. Jak zwykle, no przepraszam na sekundkę. Dosłownie sekundka. Jestem z powrotem. Jestem. Dobra. Ten kilof zaraz też się skończy, to będziemy musieli szybciutko teraz ten diaksowy zebrać, co... On nie ma niestety unbreakinga, ale... No, potem jak będzie jakaś książka czy następny kilof diamentowy z unbreakingiem, to sobie ładnie złączymy. Po prostu szkoda, bo ten zejdzie nam dość szybko, myślę. Ale będziemy szybciej kopać, więc są większe szanse na drop. Zawsze coś ma drugie dno. Dobra, tutaj sobie może tą pochodnię, drugą łapkę. I znowu mamy gravel. Ajajaj. Dobra, to może zrobimy tak. Jak to się robiło? Jakoś tak. O właśnie. Bo tyle kopać taką łopatą zwykłą to też dramat. Ale tego jest tutaj. Dobra, to już się przekopaliśmy. No i kilo poszedł. Teraz będzie super. No, to jest duże przejście pomiędzy szybkością, wydajnością. No tutaj raczej nie znajdę już żelaza w tym miejscu, a darmo ten gravel będzie spadał, no ale postaram się to wyrównać, żeby nie było, że to jakieś są totalnie jaskinie, a potem będą się moby respiły. Więc lepiej to tam doprowadzić do ładu. No jej, jej, jej. Ten gravel tutaj naprawdę też niepotrzebny.
Ile, ile, ile? Masakra. Aha, łopaty nie ma. Nie starczy łopaty. Dobra, to troszkę już skuję łapką. Dużo to nie jest, więc na szczęście. I polecimy sobie tutaj dalej. O! Dobra. Nice, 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 nice. Diamenciki. Super elegancko. Wow. No, także mamy znowu diamenty, więc no mówię, tylko czekać na tą fortunkę, bo teoretycznie mógłbym teraz wykopać to, ale dajmy na to, że jest 8 rud, tutaj i tam łącznie, no to będę miał 8 diamentów, a jeżeli będę miał fortunkę, no to tak nie do końca można to mnożyć razy 3, jeżeli fortunka 3 jest, bo to też płata figla, no ale tak razy 2 na pewno, także no by było już 16. Myślę, że do 20 nawet. Także to już jest różnica. Węgiel tak samo, bo na razie mamy dość dużo, a że niedługo będziemy tą fortunkę mieć, myślę, tak liczę. No to sobie poczekamy. Redstone. No tam, nie wiem. Zostawię na razie, żeby nie zajmować sobie miejsca w ekwipunku. Mamy tutaj super towarzystwo. Panie, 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 panie. Ile was tu, ile was tu? No i o, jeszcze tutaj wylecą. Co jest tutaj nagle wyleciał? Ej, hej. Nie to. Co jest, co jest, co jest, co jest? Oj, siedzą tu. Tutaj? Gdzie one są? Tutaj gdzieś się słyszę. Może po prostu tutaj w tym miejscu są. Jakby u góry. Nie wiem, dobra. Jak będą chciały, to wyjdą. A my mamy diamenty, diamenty, diamenty znowu. Także myślę, że ta fortunka będzie dobrym pomysłem.
Ajaj. Okej. Ja mam kilof tragicznie szybko schodzi. No ale dobra, mam nadzieję, że coś chociaż znajdziemy jeszcze. Diamenty w razie co mamy. A ten tutaj nosem pociąga szczur. O, złoto. Nice. A żelaza wciąż brak. Wszystko znaleźliśmy już prawie oprócz żelaza. Jeszcze tylko chyba lapisu i szmaragdów brakuje. Ale te diamenty ładnie wyglądają tutaj. Cudownie. Jestem ciekawy, ile ich tam będzie. Oj, ten dioryt tutaj też. Nie mam po prostu takiej pewności, kopiąc ten dioryt, że za chwilę będzie jakiś drop fajny. Tylko że po prostu zaraz będzie stone, więc tego diorytu wolałbym unikać też. Nie sprzyja nam w dzisiejszej tematyce odcinka. O, no nie, ale wykrakałem strasznie. No nice, ale <laughs> mamy emeraldy. Ojej. Jeszcze tylko lapis, nie? Tylko lapis i po prostu żelaza nie ma totalnie, a tak to jest go pełno pod sam korek. Ale oczywiście kiedy potrzebujesz, to nie ma, ale to już jest standard. Węgla też. Masakra. Dobra, w tą stronę polecimy trochę. Znowu złoto. No nice. No mówię, tylko lapisu brakuje chyba. Znowu redstone. Znowu redstone. Ojej, tego złota troszkę tutaj jest. I fajnie. Na tory się nam przyda później, bo będziemy robić kolejkę zapewne. Jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale może w Netherze. Bo tam nie pamiętam, ale chyba portal nie był blisko twierdzy, o ile w ogóle twierdzę znalazłem, chyba nie. Także trochę szukania będzie. I potem będzie trzeba, żeby tam przejść się, to lepiej przejechać tą kolejką. A nam niedługo kilof pójdzie diamentowy.
Znowu redstone, tak jest. Dobra, to ten sam co wcześniej. Ale tam i tak jest, więc no... Ajajaj. Znowu redstone, okej. Nie wiem, czy to szczęście, czy to pech. Tak jak zawsze przeklinam na żelazo i nie chcę żelaza, bo po co to komu, tak samo jak już węgiel w późniejszej fazie grania, etapie. No to teraz tak bardzo bym potrzebował, to nie ma. Pełny ekwipunek bruku, ale tam nie zbieramy tego. No i wykopałem. Też nie zbieram, bo nie potrzebuję teraz. Ja cię. Tyle dropów naokoło, a żelaza brak. Nie do pomyślenia. Ja nie wiem, może ten odcinek nie nazwę poszukiwanie żelaza, tylko kurczę diamenty albo emeraldy, bo no trochę słabe te poszukiwania, skoro szukam pospolitego dropu, który występuje, nie wiem, na poziomie 120. Może dobra, przesadziłem trochę. No ale jednak wysoko występuje, ja go szukam na niskim poziomie i znajduję diamenty, emeraldy, redstone, węgiel, złoto. No także można powiedzieć wręcz, że wszystkie dropy znaleźliśmy, oprócz żelaza. Kurczę, już patrzyłem na ten kilof. No nie. Ja pitole. O matko. Patrzyłem na ten kilof, już mówię, wykopię ten jeden klocek. Spojrzałem, a on akurat... Nie no, super, super.
Super. Diamentowy kilof poszedł. Ach, dzisiaj nie jest mój dzień ewidentnie. Ani na żelazo, ani na kopanie, ani na granie, bo jakieś są bugi. Dobra, jak tak pomyślałem, to jest jeszcze jedna szansa, żeby zrobić właściwie może niedługo fortunkę, bo przecież mogę kamień szlifierski wziąć i za każdym razem jakby zedrzeć enchant. Tylko czy kamień szlifierski tutaj gdzieś będzie? Nie wiem, czy to się robi z patyków, czy jakoś tak. Zaraz zobaczę. No tutaj nie wiem, nie wiem, nie wiem. No pokazuj mi się tu. No ja niestety nie widzę. Chyba że to musi być cały taki kamień, chyba że to musi być stone. Nie mam pojęcia. Aczkolwiek sprawdzimy. Sprawdzimy też to. Kurczę. To są wolne żarty. Albo naprawdę nie widzę tego i mam to przed nosem totalnie. Nawet armor stand mogę zrobić. Dobra, tutaj powinno już być. No. Ta półpłytka. I. Kilof żelazny. Musimy sobie zrobić. Ciach, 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 ciach. Ok. I ile mamy lapisu? 33. Dobra, to teraz tak. Unbreaking. No spróbujemy. No niestety nie wypaliło. To sobie teraz ładnie zedrzemy enchant. No to kosztowne jest, bo levele schodzą. No ale trzeba jakoś znaleźć. Efficiency 4. Silk Touch. No i tutaj myślę, że ten kilof zostawić mogę. Skoro już diamentowego nie mam. I następny sobie zrobię. Tak więc, żeby była fortunka. Możemy zobaczyć, co tutaj będzie. Dobrze, gdyby było raz dwa tutaj. No tak, nie za bardzo.
Levele nam się kończą, jeszcze 3-4 próby i będzie lipa. A na razie nie zapowiada się dobrze. Nic a nic. Serio? <laughs> Nie wiem, teraz ten unbreaking to jest... Jak wtedy na tamtym kilofie nie było, to teraz nagle jest. Ajajaj. Ostatni raz, ostatnia próba. Tyle leveli. <laughs> No nie. No nie. No nie. Ja już nie wiem. Nie no, w sumie po co mi dwa takie same? Ja cię. Możemy tutaj jeszcze spróbować. Mam tutaj dwie najlepsze wędki, no to możemy... Po co nam dwie? Możemy jakąś zniszczyć. I ją tam gdzieś wyrzucić. No i teraz ostatnia próba. Teraz już nie wierzę, że się uda. No nie, ja nie wiem, co z tym Silk Touchem jest. To mnie prześladuje. Coś tutaj nie gra. Coś tutaj naprawdę nie gra. Tak więc. No będziemy chyba kończyć. Cóż. Znaleźliśmy diamenty, emeraldy, złoto, optymistycznie patrząc. Tak więc jest ok. Kilof straciliśmy. Super. Elegancko. O, tutaj jeszcze mamy lapis. Cóż. Zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz, to skomentuj film. Możesz oczywiście zasubskrybować kanał, zostawić dzwoneczek, jeśli jeszcze tego nie robisz. A ja co? Będę się żegnał. Tak więc do następnego odcinka. Pozdrawiam, trzymaj się. Cześć!